Przedstawiamy Państwu szerokopasmowy wykrywacz podsłuchów cyfrowych oraz analogowych C3000 Plus. Oferowany detektor z łatwością lokalizuje podsłuchy radiowe oraz GSM, lokalizatory GPS i telefony komórkowe, a także mikrosłuchawki Bluetooth, kamery bezprzewodowe i kamery GSM. Obsługa detektora jest wyjątkowo prosta. Po uruchomieniu urządzenia o zlokalizowanym nadajniku podsłuchowym poinformuje nas 20-segmentowy wskaźnik siły sygnału, sygnalizacja diodowa, wibracyjna i dźwiękowa. W zależności od potrzeb możliwe jest dostosowanie pracy wykrywacza podczas skanowania poszczególnych pasm, a czytelnie opisany wyświetlacz LCD poinformuje nas o wykrytej częstotliwości urządzenia. Solidna obudowa wykonana z aluminium lotniczego chroni całość mechanizmu przed uszkodzeniami wykrywacza, a dołączona do zestawu walizka transportowa typu Pelican umożliwia prosty i bezpieczny transport urządzenia.